Całe życie miałam problem z zębami. Y, Leczyłam się nieraz stomatologicznie u różnych specjalistów, y, aczkolwiek nie mogłam wyjść na prostą. No myślę, że po prostu takie geny. Uśmiech nie wyglądał dobrze. Co mi najbardziej przeszkadzało, no to, że uśmiechając się musiałam uważać, żeby nie robić tego zbyt szeroko. Trafiłam tutaj z córką, żeby jej założyć aparat ortodontyczny. I po prostu na którejś z kolejnych wizyt kontrolnych y, pani Agnieszka zaproponowała mi metamorfozę. Miałam wszystkie zęby ponownie wyleczone tutaj przez specjalistów, zarówno y, te, które były tylko z plombami, również kanałowo leczone. Leczenie zachowawcze, były robione też zęby kanałowo. Miałam również przeszczep dziąsła. Nie, nie bałam się. Ja od początku tutaj się tak czułam dobrze i swobodnie, że nie miałam żadnych obaw przed jakimkolwiek zabiegu. Na pewno jestem pewniejsza siebie przez to. Chętniej się uśmiecham, nie muszę myśleć o tym, żeby tego, tych zębów nie pokazywać, bo nie są ładne. Teraz chciałabym je pokazywać wszystkim. Tak, bardzo często poznając y, nowych ludzi. Ostatnio na przykład zmieniłam pracę i pierwsze, co usłyszałam w nowej pracy, że mam piękny uśmiech.